Dzień dobry, dwudziestego trzeciego października dwa tysiące dwudziestego czwartego, godzina piętnasta czterdzieści. Przed chwileczką był u mnie listonosz. I tak, pan, kto tutaj? Wójt gminy Drawsko do mnie skierował, nie do mnie, bo to pismo nie jest do mnie, ale tak jak wczoraj powiedziałam temu panu, z którym rozmawiałam, odbieram po prostu wszystkie pisma, bo są to dokumenty fałszerstwa, które oni sobie tutaj wykonują. PESEL jest na Mądrawską Karolinę, a nie na Karolinę Mądrawską, więc tutaj ten, kto wypisał ten dokument, złamał prawo. Złamał prawo i tu jest szesnastego upomnienie, to jest upomnienie, nie? I mam zapłacić tutaj, widzicie, podatek rolny. Gmina Drawsko ma wzięty kredyt w P K O S A, kredyt w B S Wieleń, B S Wieleń, tych B S Mikołów. Ja zrobiłam zrzuty już tego budżetu, który oni tam z tym zadłużeniem sobie uchwalili i ja z chęcią będę płaciła podatek do kogoś, kto jest legalny. Kto jest legalny. A tu jest upoważnienia wójta, pani, która ma na siebie założoną firmę z D U N S-em, z numerem D U N S. I Anna Fręś, ona doskonale o tym wie, bo ona już jest którąś kadencję i na nią jest założona gmina, gmina tutaj Drawsko. A teraz jest magistrat, magistrat. A teraz wam pokażę jeszcze coś, bo tutaj była, że do mnie na pewno oni skierowali polecony, że oni teraz mają to potwierdzenie. Oczywiście na tym potwierdzeniu było Karolina Mądrawska. Ja podpisałam tak, jak mam w dowodzie dzisiaj, Mądrawska Karolina, bo później, tak jak tutaj, dlaczego wam to tłumaczę? Bo tak jak mądrzy tam zawodowy Polak i inni pozostali, którzy mówią nie odbierać tych pism, nie odbierać tych pism, niech oni sobie tam robią co chcą. I oni tak robią sobie co chcą i fałszują dokumenty, a wy o tym nic nie wiecie. I tak jak już wiele razy wspominałam, potem przychodzi trzech policjantów, proszę się pakować, bo idzie pani do psychiatryka na przesłuchanie do, do tej, no, do prokuratury, a tam siedzi psychiatra i on was nawet nie przesłuchuje, tylko po prostu pisze sobie tam, co on tam chce i uznaje, że jesteście chorzy psychicznie, bo firma, firma tutaj Drawsko, wójt gminy Drawsko, pani Pani Anna Fręś, ona nie ma nic sobie do zarzucenia, bo ona po prostu siedzi w magistracie, magistracie niemiecko-amerykańsko-angielskim i ona może fałszować, bo jej policja nic nie zrobi. Nic jej policja nie zrobi, bo nawet jak zawiadomię tą policję, bo wiele razy zawiadamiałam tą policję i policja nie, zro- nie zrobiła z tym nic. A teraz y, powiem wam, co zrobił dzisiaj listonosz, więc po prostu, po prostu to już jest w ogóle przestępstwo takie, że się w głowie nie mieści. Yy, pytam go się, co mam podpisać. Dlaczego mam podpisać, skoro podpisałam już tą białą, z tą, zawsze mówię zdrapkę, tą białą, no, co do odesłania, to dlaczego ja mam na tym elektronicznym podpis składać na tym elektronicznym urządzeniu? Co mam podpisać? A pan mówi, co pani tam podpisze, to już obojętnie. Więc zrobiłam dwa krzyżyki, ale odwróciłam się z powrotem i zaczęłam odchodzić, bo jeśli cokolwiek, no to zrobiłam dwa krzyżyki. Ale coś mnie po prostu tknęło, żeby cofnąć się z powrotem do listonosza. Co robi pan listonosz? E, nie przekreśla tego, co ja, nie, nie, nie odrzuca tego, tylko robi po swojemu, pod spodem, bo on twierdzi, że on tak musi. I pisze Karolina Mądrawska. Ja mówię, fałszuje pan dane, bo to nie jest Karolina Mądrawska, tylko Mądra, do Mądrawskiej Karoliny pan przywiózł te listy. A tutaj wszędzie przyszedł drugi list z kasy, z kasy, oczywiście e, szybko, e, bezpiecznie, zawsze na czas. Tak, załóż konto w e-KRUS i korzystaj z usług online. Do tej pory nie wykazali legalności, yy, przywłaszczyli sobie tu e-KRUS, jaki KRUS, kasa, przywłaszczyli sobie to logo, przywłaszczyli sobie to logo, nie wykazali yy, tutaj uprawnień, to jest yy, już chyba dwa albo trzy lata. Nadal widzicie, szantażują, prześladują mnie, że Karolina Mądrawska, Dębowie trzy, ma im wpłacić tutaj ile? Ile tu jest? sześćset sześćdziesiąt złotych. Policja nie robi nic. Nic, powtarzam, to nie przyszło, to przyszedł zwykły, o widzicie, przyszedł od y, po prostu pani, y, jak ona tam się nazywa? Zapomniałam, zapomniałam, a nie Angelika, tylko, no nieważne. Jest nagrana ta rozmowa, pani jest świadoma tego, co się dzieje tutaj w Polsce, nie robi nic. Tak samo pan listonosz dzisiaj naprawdę mnie zdenerwował, jak do tej pory z nim normalnie rozmawiałam, tak dzisiaj mnie zdenerwował.
Z dowodem dole-, doręczenia polecony. To jest fałszerstwo. Fałszerstwo dokumentów, powtarzam, i wyłudzanie pieniędzy. K R U S nie zapewnia mi emerytury. Nie chcę tutaj, żebym ja płaciła tylko składkę wypadkową, tylko oni chcą ten haracz, ten haracz dla swojej, dla swojego gangu. Dla swojego gangu. I w ogóle oni chcą od Karoliny Mądrawskiej. Od jakiej Karoliny Mądrawskiej, jak takiej kobiety nie ma? Nie ma takiej kobiety. I naprawdę radzę wam, żebyście ten bajzel zaczęli porządkować i policja, żeby się za to w końcu zawzi- wzięła. Bo to przechodzi ludzkie pojęcie. Co wy robicie w tej Polsce? Nic nie robicie. Nic. Was ta kara, wszystko was też dosięgnie. Bo nie tylko, że będą ludzie, rolnicy prześladowani, którzy żywią was, bo teraz znowu są świnie utylizowane, ale wszyscy po prostu będziecie cierpieć. Przekonacie się, jak się policja za to nie weźmiecie. Bo nawet jak po mnie przyjedziecie, zamkniecie mnie, to ja jestem tylko jeden człowieczek. Ale ginie cała Polska. Czy wy sobie zdajecie z tego sprawę, czy nie zdajecie sobie z tego sprawy? Że fałszujecie wszystko, okłamujecie samych siebie, okłamujecie. A takie, takie później jeszcze kto tam? O, jeszcze mi się przypomniało, bo pan tutaj Paweł e, Trafelski cały czas e, po, e, tam mi próbuje udowodnić, on nie zna Katarzyny Tarnawy-Guć, Gwódź. To jest ta pani, która po prostu tutaj zbierała pieniądze za pisma, które przygotowywała i dla wojska, i tam pracowała z tym, no, Płaczkiem. Płaczek oczywiście wszedł do rządu, do Sejmu, bierze co miesiąc pieniądze, obudź się Polsko, witaj Polko i Polaku. No i co dalej? Nic. Nic. I Paweł Trafa, Trafalski, bo nie chcę przekręcać i nie chcę po prostu ten. Napisał tam jeden komentarz, drugi komentarz, nie zna mnie, ale już mnie po prostu e, szantażuje, żebym ja się uspokoiła. Teraz już zmienia tam troszeczkę zdanie. Nie poznaje nikogo, ale on chce tutaj rządzić. I Polska e, cywilna i demokratyczna kontrola. To jaka jest ta wasza kontrola, skoro przysyłają nadal do mnie takie pisma?
To jaka jest ta wasza kontrola? Darcie sznupy na ulicy, bo was policja chroni? To jest wasza kontrola? No i Urząd Cywilny i Demokratycznej Kontroli. I jeszcze mi pisze, że to nie jest to samo, że te e, polska, Polska Cywilna i Demokratyczna Kontrola to nie to samo, co Urząd Cywilny i Demokratycznej Kontroli. No nie to samo, bo wy sobie zmieniacie co chwilę, e, po prostu was tam ustawiają te służby, służby angielskie was ustawiają, te szpiegi was ustawiają, żebyście po prostu manipulowali tu w Polsce i robili co, co wam się żywnie podoba. Jutro będą monarchowie się spotykać. A kto ich utrzymuje, co? Kto ich utrzymuje, tych wszystkich królów i tych wszystkich, co, co po prostu będą jutro się spotykać? Także wszystkiego dobrego życzę i ja chcę, żeby te dane były po prostu wiarygodne. Ja będę płacić, jak uporządkujecie te moje dane. Bo to nie jest, to jest kłamstwo. To jest po prostu kłamstwo, które wy tutaj i szantaż. Szantaż, bo szantażujecie mnie później e, psychiatrą, policją, prokuratorem. Ma to być uporządkowane, wtedy, wtedy zapłacę, zapłacę, co do złotówki wam będę płacić. Ale te dane mają być po prostu uporządkowane. I tutaj, bo już chciałam pojechać do tego Drawska. Już chciałam naprawdę odwiedzić ten magistrat i panią Annę Fręś, bo ona dostała ode mnie książkę, jak wróciłam z Warszawy. Sposób na sukces i osobiście ze zmarłym mężem jej do ręki wręczyłam. I tak ty mnie po prostu wspierasz. Biorąc kolejne kredyty, bo tych kredytów macie nabrane od cholery i ciut ciut na tą swoją firmę. Także wszystkiego dobrego wam życzę, bo jadę może dwadzieścia trzydzieści złotych zarobię na grzybach. Bo tyle, tyle tak, tak yy, tam płacą w tych skupach. Bo te skupy też należą nie wiadomo do kogo. Wszystkiego dobrego.